Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa. Fach w ręku, tak bywa. Z niczego mogę zrobić coś fajnego. Jak drut pod ręką mam. A u mnie cyk, a u mnie fuch. I zaraz co pod ręką idzie w ruch. Bo u mnie luks i hop sasa. I wszystko to, co majster chciał, to ma.
Siemaneczko, dzisiaj zajmiemy się astrofizyką. <laughs> Profesor Majster, proszę was. Pamiętacie, jak mówiłem na streamie, że znalazłem kiedyś meteoryt? A więc dzisiaj się do niego dobierzemy. <laughs> Zobaczymy, o co chodzi. Bo może to być meteoryt, a może to być mm, rozgrzany metal, który podczas dużej jakiejś temperatury się po prostu stopił w taką kuleczkę i wygląda jak meteoryt. Troszkę wstyd mi pokazywać, bo to nie jest takie duże. O, tak. Jak się opalił. Z tej strony kiedyś go szlifowałem tak na papierze ściernym, takim drobniutkim, bo chciałem zobaczyć, jak wygląda w środku. Teoretycznie meteoryty w środku wyglądają chyba tak. Więc postanowiłem ruszyć to diaksem. Aczkolwiek jest ryzyko, jest zabawa, bo może to być jakieś jądro planety. I majster diaksem ruszy jak pier... Ej, nie wziąłem pod uwagę, że to może być radioaktywne jakieś. <laughs> A ja trzymam to w domu. Ej, chyba już bym miał jakieś objawy. Także o, postanowiłem go szarpnąć diaksem. Jest ryzyko, bo może być właśnie albo jądrem jakiejś planety, <laughs> albo może być, nie wiem, kawałkiem jakiegoś uranu, <laughs> albo może być kawałkiem jakiegoś ściśniętą przez inne planety czarną dziurą. Może być, że to ściśnięta jakaś planeta jest taką małą planetę i jak ja ją naruszę, to ona się odciśni. <laughs> Majster, jakie teorie spiskowe. Jest to trochę ciężkawe. Ołowiem nie może to być, bo by było miętkie, nie? A to jest bardzo twarde. No i jest ewidentnie taka, tak, takie opalenie po nim, tak jakby, nie wiem, no tak spadało, nie? Bo jest z jednej strony takie gładkie, a z tej strony jest już takie nierówne. Czarna skorupa taka na tym jest. Może to być jakiś z wojny, że tam kawałek metalu tak się stopił czy coś, nie? Ale zobaczmy pod diaksikiem. Ryzyko je. Także jak zauważysz przez okno, że idzie jakiś podmuch, fala uderzeniowa.
To znaczy, że majster diaksem ciął. Także o, zobaczmy, jak to wygląda. Ja już go szlifowałem trochę, chciałem zajrzeć tam do środka. Szlifowałem go na papierze ściernym, takim drobnym. I to za słabo bierze. Postanowiłem go ruszyć diaksikiem. Jak widać, on tu ma taką, kurde, jak to się nazywa, ta skorupa taka niby, że tam spadał gdzieś tam z wysokości i się wypalał. Yy, I tak o, majster tu ma wagę. Musimy włączyć. I teraz patrzcie na wagę. Mamy siedem gram. Takie coś. A teraz patrzcie to. Jedna końcóweczka, druga końcóweczka. To są takie stalowe końcówki. Trzecia końcóweczka. Trzy końcówki i dopiero jest sześć gram. Nie mam co dorzucić. <laughs> Ale porównajcie teraz te końcówki do tego. Jakby te końcówki rozpuścił, to by było dużo większe niż, niż, niż ten kawałek tego. Nie? Czyli ewidentnie to jest dużo cięższe niż to, jakbyśmy rozpuścili. Tak mi się wydaje, że dużo większy byłby element. A to waży o jeden gram mniej, te trzy końcówki jeszcze. Więc to bardzo ciężkie jest w stosunku do wielkości tamtego. No i majster postanowił to diaksikiem liznąć, bo meteoryt powinien mieć taką strukturę w środku. A tu kurde nie widać tego. Aczkolwiek to też może być, nie wiem, przy bardzo dużej temperaturze, przy, podczas wojny jakiś, nie wiem, kapło kawałek metalu. <laughs> Tutaj taki mikroskop. Ciekawe, czy będzie widać tutaj na tym ekraniku. Majster sprawdzi zaraz. Ojej, gdzie to jest? Zobaczmy tą strukturę, co tym, co starłem. Jakoś słabo to widać w tym. Nie widać jakoś tak, kurde, tego. Tu jest jakaś taka struktura. To jest ta struktura, co ja wyszlifowałem chyba. To nie była struktura, tylko to był plastik. Ciężko jest zobaczyć w tym. Nie, kiepsko jest zobaczyć w tym, jak to wygląda. Myślałem, że będzie jakoś widać fajnie.
Przejdźmy do naszego laboratorium. O, już, za, już zakłóca meteoryt lampeczkę. <laughs> Musi radioaktywny być.
A jak to zrobić, bo Ścisnąć tym? Szkoda go. Ściskaj, Andrzeju, podobno twarde to jest. Nie ukrusił się albo nie pękł na pół. Dobra, jest. Coś tam się trzyma. Możemy przejść do... E teraz uwaga, bo to są trudne sytuacje. Załóż okulary, bo to nie wiadomo, z czego to je. <laughs> Śmiej się, kurwa. Jak zniszczysz planetę, to twoja wina. Ej, kurde, źle przykręciłem. Wystrzeli mi tu i go nie znajdę. Ej, słabo tak do magnesu przyciąga. No taki ciężki, kurwa. Ej, ładnie błyszczy teraz tutaj. Zrobiłbym sobie z niego wisiorek na szyję, ale <laughs> nie wiadomo, czy to nie jest jakieś radioaktywne. Trzeba było teraz to spolerować czymś. Papier dwa tysiące na mokro musiałby być. Gdzie te papiery, żem wziął? Tu jest. I wtedy by było widać może strukturę tego. O, zaraz majster wyszlifuje. Tutaj na lodóweczce daj. Tysiączkiem. Trochę jak na metal jakoś tak się ściera. Brudząco. <laughs> Nawdycha się tego pyłu gwiezdnego. Zaraz się przekręcisz pan. Może i ładne. Jeszcze, jeszcze jeden papier tak zużyję. Jakoś szybko się zużył papier. Dobrze, to teraz daj tysiąc pięćset. Przemierzyło miliony lat świetlnych. Padło w majstra ręce. <laughs> I majster jak zwykle głupoty, kurwa, w głowie. Nie takie rzeczyśmy z Andrzejem szlifowały. <laughs> Może to na mokro brać. A i tak zeszlifowałem, a to dalej jest czarne. Namocz pan papierek. I zaraz będzie chodził. Coraz cięższe jest. Nasiąkło wodą chyba. <laughs> Kurwa, jeszcze aktywujesz jaką bakterię. I cały świat zombie będzie. <laughs> No, zobacz, ile tego jest. A może rzeczywiście coś być w środku? Jaka bakteria? Bez pojęcia, Andrzeju, <laughs> bez pojęcia. Ej, może kurwa jaki dar będę miał supermoce. Jak se na szyi powieszę. <laughs> Słabo to się jakoś szlifuje. Daj dwa i pół. Pokaż. Teraz lustro. No ja obstawiam, że to meteoryt, ale tak by się wycierał? Przeleciał przez atmosferę, a tutaj byle majster papierkiem ściernym wytrze. <laughs> Co to ma być, panie Jacku? Nawet kurba nie błyszczy. Ej, nie błyszczy nawet. Co jest? I czemu ten papier wyciera, a ten nie? Czy ten jest dwa tysiące pięćset, a ten jest tysiąc pięćset. I na tym się nie wyciera. <laughs> Nie wiem, o co chodzi. Głupoty, kurwa tam. Weź to, człowieku. <laughs> Się zachciało meteorytów. Obmyj pan. Nie no, może, może coś błyszczy. Już chyba grubszego papieru nie mam. dwa tysiące pięćset to jest max. Ej, teraz by trzeba było finiszem. Majster, daj <laughs> finisza. Gdzieś tu miałem te pasty. Pokaż, majster, pastę polerską. Głox Protection. O Jezus, to nie jest, to jest już końcowa ta. Ja nie mam past. Ej, tu jakiś spirytus stoi. Ej, nie mam past już żadnych. czterysta. czterysta. A tu trzy tysiące, dobra. Dobra, mam. Mam trzy tysiące. Gorzej jak, jak wejdzie w reakcję z tą pastą. I wtedy pierdolnie. <laughs> Nie, nic się nie stało. Nic się nie stało, będzie chodzić. Ej, ale by było, nie? Jakbym jakąś bakterię aktywował, kurwa. Która by przemieniała ludzi w zombie. <laughs> Ja już lodówkowóz mam. Mam czym spierdzielać. Ci po wodzie, ci po lądzie. Człowieku. Nic tu nie widzę. Nie tam. Głupoty jakieś wymyślasz. Tu spolerował teraz szmatą brudną. <laughs> Wy, wytrze. Ej, lipa, to nawet nie chce się wziąć, żeby błyszczało. Takie matowe jest cały czas. Tak, żebym spolerował, a dalej matowe. Myślałem, że jak spoleruję, to będzie błyszczało ładnie, nie? Ja myślałem, że będzie widać jakoś tą strukturę tego materiału. A tu dupa, nic nie widać.
No nie wiem. Zobaczmy przez taką lupeczkę, patrzcie. O. Widać? Takie są pęknięcia jakby. Albo od imadła. <laughs> Albo że mo, z tych szczelin wyszły jakie bakterie. <laughs> I majster zniszczy ludzkość przez głupotę. Także o, tak wygląda. Ultrafiolet włącz pan. A w ultrafiolecie tak samo widzi jak normalnie. Nic nie błyszczy, nic nie. Słabo. Słabo, jak zwykle majster głupoty, kurwa. Nie wiem, człowieku. Weź to wyłącz. <laughs> Ej, także o, taki mały kamyczek, a tyle frajdy i zabawy je. <laughs> Dobra, git malina, do następnego. Cześć. Idź pan do pierdolę zaraz.